Czy zdarzyło ci się kiedyś pomyśleć, po co to wszystko? Poranek jakbyś wcale nie odpoczął. Kawa, praca, obowiązki. Dzień mija, a w środku jakaś pustka. Jakby życie przechodziło obok, a ty straciłeś do niego zainteresowanie. Dziś porozmawiamy o tym, jak odnaleźć sens i przywrócić smak życia, nawet jeśli wydaje się, że wszystko już było. Obiecuję, że po tym materiale spojrzysz na swoje życie zupełnie inaczej. Wiele osób traci zainteresowanie życiem nie dlatego, że mają źle, ale dlatego, że przestają czuć ruch, pasję. A gdy nie ma celu, nie ma energii, nie ma wewnętrznego ognia. Żyjemy jakby z rozpędu. Ciało się porusza, a dusza śpi. To przytrafia się każdemu, kto przestaje się rozwijać. I nieważne, czy masz trzydzieści, pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat. Utrata sensu nie dotyczy wieku. To sygnał od organizmu do twojej świadomości. Obudź się. Potrzebujesz nowego kierunku, nowego sensu, nowego paliwa. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, z powodu fizycznego zmęczenia. Kiedy ciało jest przeciążone toksynami, stresem, złym odżywianiem, nie ma energii, a bez energii nie ma emocji ani inspiracji. Po drugie, przez tak zwane przeciążenie informacyjne. Żyjemy cudzymi wiadomościami, sukcesami, myślami, ale sens nie rodzi się w świecie zewnętrznym, tylko wewnątrz nas. Po trzecie, brak celów. Bez celu człowiek nie potrafi czuć radości. Wydaje mu się, że wszystko już było, że już za późno, ale to nieprawda. Sens zawsze można stworzyć na nowo. Wiem to z własnego doświadczenia. W pewnym momencie sam zadałem sobie pytanie, po co ja żyję? I po pięćdziesiątce zrozumiałem, że zdrowie fizyczne i stan wewnętrzny są ze sobą nierozerwalnie związane. Kiedy odbudowałem ciało i wróciła energia, razem z nią przyszły nowe cele i pomysły. Odnalazłem sens w doskonaleniu siebie i inspirowaniu innych. I wiesz, co jeszcze zrozumiałem? Sens to nie coś, co ktoś nam daje. Sens to coś, co tworzymy, gdy zaczynamy dbać o ciało, umysł i duszę. Wszyscy szukają instrukcji, co robić, od czego zacząć, jak odróżnić dobro od zła. Ale nowe życie nie powstaje według instrukcji, powstaje z twojego wewnętrznego stanu, z intuicji, z umiejętności słuchania swojego impulsu i zaufania mu, nawet jeśli inni uważają to za szaleństwo. Przejdźmy więc konkretnie do tego, co zrobić, by odzyskać smak życia. Krok pierwszy. Zacznij od ciała i zacznij się ruszać. Kiedy budzisz ciało przez ruch, oddech, oczyszczenie czy trening, energia się podnosi, a świadomość się włącza. Nawet prosta poranna gimnastyka potrafi rozpalić wewnętrzny ogień. Krok drugi. Uwolnij się od informacyjnego śmiecia. Wyłącz wiadomości, porównania, negatywne treści, odłóż zazdrość, wycisz urządzenia i poświęć choć godzinę tylko sobie, w ciszy i spokoju. Krok trzeci. Stawiaj sobie konkretne, żywe cele, nawet najmniejsze. Od nich zaczyna się ruch do przodu. To może być coś prostego, ale inspirującego. Przejść kilometr, zacząć uczyć się języka, zdobyć nową umiejętność, posadzić drzewo albo komuś pomóc. Ważne, by cel był realny i napełniał cię sensem. Krok czwarty. Bądź potrzebny innym.
Kiedy jesteś komuś potrzebny, pojawia się energia. Krok piąty. Ucz się ciągle czegoś nowego. Bez tego mózg gaśnie, a z nim całe życie. Każdy nowy pomysł, fakt czy umiejętność to iskra, która zapala nowe połączenia w mózgu. To nie tylko rozwój, to prawdziwa młodość umysłu. Krok szósty. Wdzięczność i uważność. Każdego wieczoru przypomnij sobie przynajmniej trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To natychmiast zmienia twoją energię i uruchamia pozytywne procesy w życiu. Sensu życia nie trzeba szukać gdzieś daleko. On rodzi się tu i teraz, w samym działaniu. Kiedy żyjesz z ciekawością, z zaangażowaniem i pasją, sens przychodzi sam. Nie pytaj, po co żyję. Lepiej zapytaj, co mogę dziś zrobić, żeby poczuć życie pełniej, głębiej, mocniej. I od tego momentu wszystko zacznie się zmieniać. Życie jest interesujące, dopóki ty jesteś interesujący dla samego siebie. Przestań narzekać, przestań się żałować, przestań czekać na cud. Twoja energia, zdrowie i wewnętrzna siła to wynik twoich codziennych wyborów. Każdego dnia albo wybierasz życie, ruch, rozwój, działanie, albo powoli się od niego oddalasz. Nie ma drogi pośredniej. Dbaj o ciało, oczyszczaj umysł, wypełniaj dzień rzeczami, które mają znaczenie. I wtedy poczujesz, jak wracają jasność, siła i młodość ducha. Jeśli to do ciebie przemawia, to zostaw lajka, zasubskrybuj i napisz w komentarzu, co pomaga ci odnajdywać sens każdego dnia. Do zobaczenia. Żyj z ciekawością, żyj z energią, żyj z miłością.